Robisz zakupy online? Szukasz najlepszych okazji, za które zapłacisz szybko i wygodnie? Wypróbuj PayPo. Kupujesz teraz, sprawdzasz produkt w domu, a na spłatę masz aż trzydzieści dni. Bez dodatkowych kosztów. Jak to działa? Dodajesz produkty do koszyka i wybierasz metodę płatności PayPo. Przy pierwszych zakupach z PayPo podajesz swoje podstawowe dane. PayPo opłaca twoje zakupy, a ty otrzymujesz swoje zamówienie. Sprawdzasz produkty i płacisz za trzydzieści dni. A po spłaceniu co najmniej jednej transakcji klienci PayPo zaczynają korzystać z usług, które umożliwiają spłatę zamówienia w ciągu trzydziestu dni lub w ratach. Odkryj moc korzyści. Możesz pozwolić sobie na więcej, zaszaleć na wyprzedaży lub zrobić prezent sobie i bliskim. Najpierw odbierasz i sprawdzasz zamówienie, a płacisz dopiero, gdy jesteś pewny zakupu. Kupujesz szybko i bezpiecznie. Transakcje potwierdzasz tylko kodem S M S lub aplikacją mobilną. Nie potrzebujesz numeru karty czy danych do banku. Gotowy na zakupy? Sprawdź tysiące sklepów, w których zapłacisz za zakupy z PayPo. w w w kropka paypo kropka p l.